Siemanko widzowie, witam was w czwartej części i na pewno już musi to być ostatnia część, bo znowu mi przerwało, a więc nagram to w czterech częściach po prostu. A więc to jest czwarta część i skończyliśmy na wniosku. Wniosek jest taki, że przez Mojanga i jego update'y serwery są nowo robione, jakby też update'owane z tymi update'ami. No i to właśnie dlatego, że te serwery po prostu mają już, a w sumie to jeden serwer, to ma już prawie dwa lata. Dwa lata już prawie ma, a dalej się trzyma. Drugi wniosek z tego jest taki, że yy, po prostu, no, yy, no, yy, drugi wniosek jest taki, że straciliśmy jakieś pół godziny na analizowanie wszystkiego i myślenie, że po prostu te serwery się zachowają, a więc tak naprawdę straciliśmy jakieś trzydzieści minut. I ostatni, najostateczniejszy, trzeci wniosek jest taki, że po prostu jakbym tego nie nagrał i gdybym teraz tego nie szukał, to bym po prostu nie stracił tych trzydziestu minut. A więc widzowie, bardzo dziękuję wam za oglądanie tych wszystkich części, czyli pierwszej, drugiej, trzeciej i tej czwartej części. I po prostu fajnie by było, jakbyście dali suba. No i yy, widzimy się kiedyś. Chyba.